Jaki materiał wybrać na t-shirt oversize'owy? Chcesz uszyć t-shirt oversize'owy, ale nie wiesz, jaki materiał wybrać. Wbrew pozorom bawełna to nie zawsze najlepszy wybór. Jeżeli chcesz uszyć t-shirt w stylu streetwear, lekko sztywny, trzymający formę, postaw na dzianinę bawełnianą z wyższą gramaturą sto osiemdziesiąt do dwieście dwadzieścia. Z kolei jeżeli zależy Ci na miękkości i na lejącym efekcie, wybierz modal lub wiskozę z elastanem. Są przyjemne w dotyku i miękko układają się na sylwetce. Zobacz różnicę. Ten t-shirt i ten t-shirt trzyma linię ramion, bo to grubsza bawełna. A ten układa się miękko i otula ciało, bo to modal. Jak widzisz, efekt zależy od materiału, nie tylko od kroju. Zapisz tę rolkę na później, jeśli planujesz szyć t-shirty, bo dobrze dobrany materiał zrobi całą robotę. I nie zapomnij zaobserwować mojego profilu po więcej takich porad.